Cześć, witaj na dzisiejszej praktyce. Dzisiejsza praktyka to powerjoga, czyli taka, w której na pewno troszkę się zmęczymy. Na wdechu podnieś ręce i przejdź do pozycji dziecka, balasana, palce u stóp razem, kolana troszkę szerzej. Wyciągnij dłonie do przodu, odłóż najlepiej czoło na matę, jeśli da radę. Pamiętaj, że pośladki powinny zostać na piętach. Jeśli tak się nie dzieje, możesz podłożyć koc, wałek i zrelaksować się przez chwilę w tej pozycji. Teraz spójrz do przodu i przenieś ciało w przód, pozycja kobry, klatka otwarta, barki daleko od uszu i powrót, zaokrąglij kręgosłup, pozycja dziecka. Wdech, kobra, otwórz klatkę i wydech, zaokrąglij plecy, pozycja dziecka, balasana. Wdech, kobra i wydech, pozycja dziecka. Mała rozgrzewka dla kręgosłupa. Wdech, teraz podnieś kolana z maty, barki daleko od uszu i na wydechu przejdź do psa z głową do dołu. Stopy mniej więcej na szerokość bioder. Zacznij powoli uginać jedną, drugą nogę, tak żeby rozchodzić sobie pierwszego psa, poczuć tę pozycję. Pamiętaj, że nogi mogą być ugięte. Najważniejsze, aby plecy w tej pozycji były proste. Zostań jeszcze przez chwilę w bezruchu. Pociągnij piętami jak najbardziej do maty. Teraz przejdź do klęku podpartego. Ustaw się i podnieś prawą nogę i lewą rękę. Postaraj się, aby nie otwierać tutaj bioder, nie podnosić nogi też zbyt wysoko.
Tutaj mamy mocny brzuch. Znajdź sobie jedno miejsce, na które teraz popatrzysz, aby utrzymać balans i na wydechu łokieć do kolana i wyprost. Wydech, zginamy. Wdech, wyprost. Wydech, łokieć, kolano. Kilka razy powtórz to w rytm swojego oddechu. Pamiętaj, że brzuch jest cały czas aktywny. Otwórz teraz lewą rękę do boku i spróbuj złapać za stopę. Jeśli Ci się uda, sięgaj jak najwyżej, jak najwyżej, wygięcie w kręgosłupie, jeszcze chwilę i wydech, wróć do centrum. Odłóż dłoń, odłóż nogę i zmiana strony. Lewa noga wyprostowana i prawa ręka. Przez chwilę pozostań w tej pozycji. Pamiętaj, że brzuch jest aktywny. Pępek idzie lekko do kręgosłupa i łokieć kolano. Wdech, wyprostuj, wydech, zgięcie. Wdech i wydech, łokieć, kolano. Na wdechu prostujemy, otwieramy się. Wydech, kierujemy łokieć do kolana, uginamy nogę. Parę razy. Teraz spróbuj złapać tę lewą stopę i sięgaj, sięgaj jak najwyżej. Jeszcze jeden wdech i wydech. Wracamy powoli do centrum. Klęk podparty. I teraz robimy sobie parę razy takich pompek. Łokcie bardzo blisko ciała, pracuje tutaj triceps i odkładaj brodę na matę. Ostatnim razem schodzimy do dołu, wdech pies głową do góry i wydech pies głową w dół. Kilka spokojnych oddechów. Powróć do swojego rytmu. Znajdź oddech. Teraz przybliż odrobinę stopy, wdech prawa noga do góry. Ugnij i przenieś kolano do klatki. I pompujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I odłóż prawą stopę na początku maty.
I wdech, wysoki lunge. Wyciągnij dłonie do góry. Nogi są aktywne. Ugnij teraz łokcie, zejdź jeszcze troszkę niżej biodrami. I wyprostuj nogę, wyprostuj ręce. Wydech, schodzimy lewym kolanem na matę, wdech, prostujemy nogi. Wydech, uginamy. Wdech, prostujemy. Wydech, uginamy. I znowu płyniemy ze swoim oddechem jeszcze parę razy. Wydech dół, wdech góra. Wydech dół, wdech góra. Wydech dół, wdech góra. Wydech dół i pompujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wyprostuj nogę. Wysoki lunge. Przenieś teraz cały ciężar na prawą nogę i wejdź do wojownika trzeciego. Biodra są tu zamknięte, lewa noga flex, aktywna, ręce wzdłuż ciała. Jeszcze chwilę i podnieś się do góry, połącz dłonie i wydech, wracamy do wojownika trzeciego. Wdech, kolano do klatki i wydech, wojownik trzeci. Trzymaj tutaj balans, brzuch aktywny. Wdech, góra i wydech, wracamy do wojownika trzeciego. I teraz znowu pulsacja lewą nogą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech, wracamy do góry. Wyprostuj ręce, wyprostuj nogę. Utrzymuj ją w górze, nie musi być bardzo wysoko. I wydech, odłóż. Wdech, wyciągnij się do góry. Wydech, skłon Uttanasana. Wdech, spójrz do przodu. Ciągnij kręgosłup. Wydech, Chaturanga Dandasana. Wdech, pies góra. I wydech, pies dół. Trzy spokojne oddechy. Znowu zbliż trochę stopy. Teraz lewa noga do góry. Na wydechu przyciągnij kolano do klatki. Odłóż nogę. I wchodzimy do wysokiego lunge'a. Mocne nogi, ugnij łokcie. I prostujemy nogi, prostujemy ręce.
Wydech, schodzimy do dołu. Wdech, wydech, dół. Wdech, wydech, dół. Wdech, wydech. Wdech, proste nogi, wydech ugięte. Jeszcze parę razy. Prowadzi Cię tutaj Twój oddech. Wydech, dół. Wdech, góra. Wydech, dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Mała pulsacja. Wdech, wysoki lunge. I na wydechu przechodzimy do wojownika trzeciego na drugą stronę. Znajdź balans, prawa noga aktywna. Dłonie wzdłuż ciała, nie otwieraj tutaj bioder. I wdech, wchodzimy powoli do góry. Wydech, wojownik trzeci. Wdech, kolano do klatki. I wydech, wojownik trzeci. Wdech, góra. Wydech, przejdź do wojownika. Wdech, góra. Kolano do klatki. Wydech, wojownik. Pulsacja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wdech, góra, kolano do klatki. Wyprostuj ręce, wyprostuj nogę, trzymaj, nie odchylaj się tutaj. I wróć do centrum. Wdech, dłonie do góry. Wydech, głęboki skłon. Wdech, spójrz do przodu, wyciągnij kręgosłup. Wydech, chaturanga dandasana. Wdech, pies głową do góry. Wydech, pies głową w dół. Kilka spokojnych oddechów. Znowu wróć do swojego rytmu, do swojego oddechu. Wdech, prawa noga do góry, tym razem otwórz biodro. Spójrz pod prawym ramieniem i pokieruj piętę do pośladka. Otwórz tutaj biodra jak najbardziej dasz radę. I przyciągnij kolano do jednego łokcia i do drugiego. Prawe, lewe, prawe, lewe. Cały czas jesteśmy w desce. Pracujemy tutaj mocno brzuchem. Zostajemy po środku, odkładamy nogę, odkładamy całą lewą stopę i wchodzimy do wojownika drugiego. Otwarte biodra, otwarte ramiona, spójrz za prawą dłonią, mocne nogi.
Lewe udo napięte. Wdech. Złącz dłonie w koszyk i odłóż je na karku i idziemy do dołu, łokieć do kolana. Pracujemy nad boczną taśmą. Wdech, góra, wydech, dół. Wdech, wydech, wdech i wydech. Pracujemy tutaj czworobocznym lędźwi. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. I wracamy do wojownika drugiego i przechodzimy do Parivrtta Virabhadrasana, czyli odwrócony wojownik. Otwieramy prawą stronę ciała i przodem przechodzimy, aby odłożyć prawą dłoń na matę. Lewa jest przedłużeniem ciała. Poczuj, jak teraz otwieramy lewą stronę. Jeśli jesteś bardziej zaawansowana, zaawansowany, możesz tutaj połączyć dłonie pod prawym udem. Cały czas mocne nogi, tak jakbyśmy chcieli odpychać się od prawej, lewe udo jest tutaj aktywne. I powolutku, może trochę pokracznie, przechodzimy do przodu i chcemy wejść sobie do rajskiego ptaka. Bardzo powoli potrzebujemy tu dobrze złączyć dłonie i potrzebujemy tutaj złapać dobry balans. Podnosimy powoli prawe kolano do góry. Może się nie udać za pierwszym razem. Nic się nie dzieje. Chcemy tutaj na chwilę zostać, ale jeśli chcemy iść dalej, to próbujemy wyprostować prawą nogę. Lewa noga prosta, aktywna i powoli wracamy na dół. Odkładamy sobie prawą stopę i wracamy z powrotem do naszej pozycji. Prostujemy teraz prawą nogę. Pozycja Trikonasany. Spójrz za lewą dłonią. Wyciągaj się do przodu. I teraz przejdź sobie do przodu. Schodzimy sobie jak najniżej. Skandasana. Lewa dłoń może być wyciągnięta do góry. Spróbuj za nią spojrzeć albo znowu złączyć dłonie za prawym udem. Otwieraj klatkę.
Wyprostuj rękę, wróć z powrotem i wejdź do góry. Przekręć się na prawą stronę. Wysoki lunge i chaturanga. Wdech, pies głową do góry. Wydech, pies głową w dół. Kilka spokojnych oddechów i za chwilę przechodzimy do całej sekwencji na drugą stronę. Wdech, podnieś lewą nogę do góry. Otwórz biodra, spójrz pod lewym ramieniem. Ugnij tutaj kolano i spróbuj pociągnąć lewą piętą jak najbardziej do pośladka. Idziemy teraz do deski i dotykamy kolanem jednego i drugiego łokcia na zmianę. Mocny brzuch. Pracujemy tutaj mięśniami brzucha. Raz, dwa, trzy i centrum. Odłóż sobie stopę. Wchodzimy do wojownika drugiego, Virabhadrasana. Mocne nogi, otwarte ramiona. Prawe udo aktywne. Wdech, odłóż dłonie na karku i schodzimy łokciem do kolana. Wydech dół, wdech góra, wydech łokieć kolano. Parę razy. Pracujemy tutaj mięśniami brzucha. Nogi muszą być mocne, aby nas tutaj utrzymać, abyśmy byli stabilni. Jeszcze raz. I dwa. I trzy. I cztery. Wracamy do wiry i idziemy do Parivrita Virabhadrasana. Spokojny, pokojowy wojownik na drugą stronę. Otwieramy lewą stronę ciała. Idziemy sobie do przodu, odkładamy lewą dłoń na matę, prawa przedłużeniem ciała. Poczuj teraz, jak otwiera się cała prawa strona Twojego ciała. I jeśli masz na to ochotę, możesz połączyć dłonie pod lewym kolanem. Spójrz do góry, otwieraj klatkę. Cały czas trzymaj mocne, napięte nogi.
I teraz przejdź do przodu. Cały czas chwytamy za le- pod lewym kolanem i powoli próbujemy podnieść lewą nogę do góry, tak żeby wejść do Svargadvijasany, czyli rajskiego ptaka. Zostań tutaj w górze albo zacznij prostować lewą nogę. Prawa noga jest jak najbardziej wyprostowana, aktywna. Ona nas tutaj trzyma w tej pozycji. Znajdź balans, zacznij uginać nogę i powoli wróć na dół. Rozplącz tutaj ręce i wróć do naszej poprzedniej pozycji na chwilę. Wyprostuj nogę i wejdź do Trikonasany. Spójrz za prawą dłonią, wyciągaj kręgosłup do przodu. Na wydechu przejdź do Skandasany na drugą stronę, zejdź tutaj jak najniżej. Jeśli uda Ci się zejść na sam dół, to możesz spróbować wyprostować prawą rękę, spojrzeć za nią lub połączyć dłonie za lewym kolanem. Otwarta klatka. Spójrz za prawym ramieniem. Wróć do centrum, podnieś się do góry i wejdź do Prasarity Padottanasany. Ale tutaj, jeśli masz ochotę, możesz od razu wejść do stania na głowie, Salamba Shirshasana. Powoli unosząc nogi. Pamiętaj, że w tej pozycji nogi są aktywne, przede wszystkim pracujemy obręczą barkową. Tak naprawdę prawie w ogóle nie opieramy tutaj ciężaru na głowie. Możesz sobie poeksperymentować z tą pozycją, jeśli jesteś zaawansowana, zaawansowany. Wejść sobie nogami do Garudasany, czyli do pozycji orła, albo cały czas stać stabilnie. I powoli zacznij opuszczać nogi. Zejdź do dołu, wróć jeszcze na chwilę do Prasarity. Zrób tutaj skłon, możesz złapać za palce u stóp. Wyciągnij kręgosłup w tej pozycji, ciężar lekko idzie do przodu.
Rozciągamy tyły nóg, wyciągamy kręgosłup. Wdech, spójrz do przodu. Na wydechu przejdź z powrotem do wysokiego lunge'a. Plank, Chaturanga Dandasana. Wdech, pies góra. I wydech, pies dół. Kilka spokojnych oddechów. Sprawdź, czy w tej pozycji coś się zmieniło, czy jest więcej miejsca w ciele, czy pięty mogą powędrować już troszkę niżej. Spójrz do przodu i przeskocz na początek maty, od razu odkładając pośladki na matę. I wchodzimy teraz jeszcze na chwilę do Navasany. Ugnij teraz nogi i wyprostuj się. Wracamy Navasana. Wyprost. Navasana. Jeszcze chwila pracy z mięśniami brzucha. Idziemy do takiego kajaka i łódka. Łódka, kajak. Parę razy. Trzymaj mocny brzuch. Wdech. Navasana. Przez chwilę spróbuj wyprostować nogi, barki daleko od uszu, plecy proste. Trzymamy i odkładamy stopy na matę. Kładziemy kręg po kręgu kręgosłup na matę. Podnosimy jeszcze nogi do góry. Możemy złapać za palce u stóp, za krawędzie stóp i uginamy kolana, kierujemy je jak najniżej. Ananda Balasana, pozycja szczęśliwego dziecka. Możemy się tu pobujać, zostać w bezruchu. Chwila otwarcia bioder, chwila odpoczynku. Oddychaj głęboko. Już powoli uspokajamy oddech. Na wydechu wyprostuj nogi i teraz napnij wszystkie mięśnie brzucha. Stopy są jeszcze wysoko nad matą. Podnieś się delikatnie, napnij wszystko. Napnij dłonie, napnij stopy, brzuch, całe nogi. Trzymaj. Raz, dwa, trzy, cztery i puść ciało.
Zrelaksuj się, wyciągnij ciało. Ulubiona pozycja, shavasana, pozycja odpoczynku. Zostań tu tyle, ile potrzebujesz. Dziękuję za dzisiejszą praktykę. Namaste.